Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy. Michał ubrał się najlepiej, jak potrafił, wyprasowana koszula z lumpeksu, jedyny krawat bez plamy i garnitur po ojcu, który wisiał w szafie od jego pogrzebu. Tego dnia wszystko miało się zmienić po miesiącach bez pracy, bez środków do życia i z synem do wykarmienia, dostał wreszcie szansę. Rozmowa o pracę w renomowanej firmie logistycznej na stanowisko kierownika zmiany. Tylko 3 przystanki tramwajem od jego bloku z wielkiej płyty. Zegar wskazywał godzina 7:43, a rozmowa zaczynała się 8:00. Plan był prosty. Pojechać, zrobić wrażenie, wrócić z kontraktem. Ale los miał inne plany. Na przystanku, między słupem ogłoszeniowym a ławką, stała dziewczynka. Mała, może 7-letnia, z czerwonym nosem, łzami na policzkach i wielkim, białym pluszakiem pod pachą. Michał odruchowo zwolnił, choć tramwaj już nadjeżdżał. Dziewczynka płakała, ale nie szlochała, to był ten rodzaj cichego płaczu, który rozdziera bardziej niż krzyki. Przechodnie ją ignorowali. Michał zrobił 3 kroki w jej stronę. Tramwaj zatrzymał się z piskliwym szumem. Wiedział, że jeśli nie wsiądzie teraz, będzie spóźniony. Ale coś w jej oczach, w sposobie, w jaki ściskała tego pluszaka, sprawiło, że zatrzymał się w miejscu. Zgubiłaś się? Zapytał łagodnie. Dziewczynka skinęła głową. A gdzie twoi rodzice? Cisza. Michał spojrzał na zegarek. Godzina 7:46, mógł jeszcze zdążyć, ale jego nogi już nie były jego. Uklęknął obok niej, starając się mówić cicho, jak do własnego syna. Nazywam się Michał. A ty? Dziewczynka z wahaniem odpowiedziała, Lena, i wtedy coś pękło. Zaczęła mówić niejasno, z urywanym oddechem, ale wystarczająco, by wiedział, że była sama, że opiekunka wyszła po kawę i zniknęła. Że nie wie, jak wrócić. Michał wziął głęboki wdech. Wiedział, że teraz już nie pójdzie na rozmowę. Zabrał ją do pobliskiej kawiarni, poprosił o herbatę z cukrem i dodatkowy miód, by rozgrzać małą. Zadzwonił do szkoły podstawowej numer 43 bez skutku. Spróbował policji, ale tam powiedziano mu, że musi poczekać 2 godziny, zanim można zgłosić zaginięcie. Patrzył na Lenę, która trzymała kubek obiema rękami i szeptała przepraszam. Michał uśmiechnął się smutno. Nie masz za co przepraszać. Zegar wskazywał godzina 8:14, rozmowa o pracy już się zaczęła. A on siedział z obcą dziewczynką i próbował wymyślić, co dalej. Wtedy Lena powiedziała coś dziwnego, mój dom nie jest daleko. Ale nie pamiętam dokładnie, jak tam dojść. Michał zaryzykował, jeśli ktoś ją tam szuka, lepiej, żeby jak najszybciej się tam znaleźli. Lena przypomniała sobie nazwę ulicy.
Michał znał te okolice, to były tereny willowe, za dużymi bramami, z długimi podjazdami i stróżami przy wejściu. Gdy dotarli w okolice wskazane przez Lenę, Michał zamarł. Rezydencja, którą pokazała, miała więcej okien niż cały jego blok. Kamery, marmurowe schody, fontanna na środku dziedzińca. I nikt nie przyszedł jej szukać? To tutaj? Zapytał. Lena skinęła głową. Bramę otworzył ochroniarz z mikrofonem przy kołnierzu. Michał już miał tłumaczyć całą sytuację, ale zanim otworzył usta, ochroniarz się uśmiechnął. Wreszcie pani wróciła. Pani Lena, jesteśmy w panice od rana. Spojrzał na Michała. Pan to nowy? Michał zawahał się. Nowy? Ochroniarz? Bo pani Lena ponoć chciała kogoś ze sobą przyprowadzić. No nic, zapraszamy. Zaraz się wszystko wyjaśni. Zanim Michał zdążył zaprotestować, drzwi się otworzyły, a Lena pociągnęła go za rękę. Zostań na chwilę, proszę. Tamci ludzie zawsze krzyczą, a ty jesteś miły i w jednej sekundzie samotny ojciec, który stracił szansę na pracę, znalazł się w miejscu, o którym nawet nie śnił w środku pałacu, otoczony marmurem, świecami zapachowymi i sekretami, które dopiero miały zostać odkryte. Wnętrze rezydencji było jak z filmu, którego Michał nigdy nie mógłby sobie nawet pozwolić wypożyczyć, a co dopiero obejrzeć na własność. Wysokie sufity, żyrandole wielkości samochodu, marmurowe schody wijące się jak ślimak na 4 piętra i złocone poręcze, które lśniły, jakby ktoś właśnie je wypolerował ręcznie. Lena biegła przodem z pluszowym niedźwiadkiem, wołając po drodze, jestem w domu. Żaden głos jej nie odpowiedział. Nikt nie wybiegł, nie przytulił, nie zapytał, czy nic się jej nie stało. I to właśnie zaniepokoiło Michała najbardziej. Po chwili pojawiła się kobieta w eleganckim garniturze, najpewniej gospodyni lub zarządczyni. Spojrzała na Lenę z ulgą, po czym zmierzyła Michała chłodnym wzrokiem. Dziękujemy za odprowadzenie panny Leni. Kim pan jest? Michał zaczął tłumaczyć, ale Lena wtrąciła się natychmiast. To pan Michał. Mój nowy ochroniarz. Kobieta uniosła brew, ale nie zaprzeczyła. Widać było, że wiele już widziała i niewiele potrafiło ją zdziwić. Dobrze, panie Michale. Czy zechce pan zaczekać w bibliotece? Panna Lena musi odpocząć. Michał nie miał pojęcia, czy powinien zostać, ale Lena spojrzała na niego błagalnie. Zostań, proszę. Choć chwilę usiadł więc w bibliotece większej niż całe piętro jego mieszkania. Na ścianach wisiały obrazy, których ramy kosztowały więcej niż jego całe życie. Przeglądał książki z tytułami w językach, których nie znał. Minuty mijały powoli, aż w końcu pojawiła się tamta kobieta. Czy wie pan, kim jest panna Lena? Michał pokręcił głową.
To wnuczka Heleny Stawszewskiej. Może pan nie zna nazwiska, ale jeśli miał pan kiedykolwiek telefon, samochód lub telewizor, to wie pan, kim ona była. Michał spojrzał na nią zdumiony. Nazwisko brzmiało znajomo. Pamiętał, że jego ojciec kiedyś pracował w fabryce Stawszewska Electronics. Kobieta mówiła dalej, rodzice Leni zginęli rok temu w wypadku. Babcia walczyła o opiekę prawną. Zmarła 3 miesiące temu. Teraz Lena jest jedyną spadkobierczynią majątku wycenianego na ponad 600 milionów złotych. Michał zamarł. Dziewczynka, którą przed chwilą trzymał za rękę i prowadził przez miasto, nie była zwykłym dzieckiem. Była najprawdopodobniej jedną z najbogatszych osób w kraju. A jednak siedziała w kawiarni, zagubiona, tuląc pluszaka, jakby nie miała nikogo na świecie. Dlaczego nikt jej nie szukał? Zapytał w końcu. Kobieta spuściła wzrok. Są osoby, które chciałyby inaczej zarządzać jej majątkiem. Lena nie ufa nikomu. To dlatego uciekła. Pan był pierwszą osobą, której nie kazała wyrzucić z domu od razu. Michał nie wiedział, co odpowiedzieć. Poczuł dziwną odpowiedzialność nie tylko za bezpieczeństwo Leni, ale za to, by nikt jej nie skrzywdził. I wtedy padło pytanie, czy mógłby pan zostać na próbę? Nie jako ochroniarz, ale jako towarzysz. Ktoś, kto będzie dla niej wsparciem. Choćby przez kilka dni. To był absurd. Przyszedł tu tylko z dobrego serca, nie oczekując niczego w zamian. A teraz proponowano mu pokój dla gościa, 3 posiłki dziennie i wynagrodzenie wyższe niż z tej pracy, którą właśnie przegapił. Wziął głęboki oddech. Zostanę. Ale tylko do czasu, aż znajdziecie kogoś profesjonalnego. Kobieta uśmiechnęła się lekko. Tego właśnie się obawiamy, że Lena nie zaakceptuje nikogo innego. Dni mijały zaskakująco szybko. Lena rozkwitła w jego obecności. Wieczorami czytał jej bajki, w dzień grali w planszówki lub chodzili po ogrodach. Michał nawet nie zauważył, jak jego własne serce zaczęło się wiązać z tą małą, zamkniętą w sobie dziewczynką. Ale nie tylko jego serce zaczęło się angażować. Kamery bezpieczeństwa zarejestrowały ich każdą wspólną chwilę. I ktoś po drugiej stronie ekranu przyglądał się bardzo uważnie. Pewnej nocy Michał nie mógł zasnąć. Przeglądał stare wiadomości na telefonie i natrafił na powiadomienie: pana rozmowa kwalifikacyjna została anulowana z powodu nieobecności. Życzymy powodzenia w przyszłości. I wtedy pierwszy raz zaczął wątpić. Może popełnił błąd. Może powinien był zawalczyć o tę pracę. Ale gdy poszedł do pokoju Leni, zobaczył ją śpiącą z uśmiechem na twarzy, przytuloną do nowego misia, którego razem wybrali. I zrozumiał, nie żałował. Nazajutrz, podczas śniadania, Lena zapytała niespodziewanie, czy jak się kogoś lubi bardzo, to on też może zostać rodziną? Michał spojrzał na nią z zaskoczeniem.
Czasem tak, to dobrze odpowiedziała, bo ty jesteś moją rodziną. Te słowa utkwiły mu głęboko w sercu. Ale zanim zdążył odpowiedzieć, drzwi do jadalni otworzyły się z trzaskiem. Weszła kobieta w okularach przeciwsłonecznych, z walizką w jednej ręce i dokumentami w drugiej. Jestem ciotką Leni, oznajmiła chłodno, i przyszłam zabrać ją do prawdziwego domu. Michał poczuł, że jego nowe życie właśnie zostało zagrożone. A najgorsze dopiero miało nadejść. W salonie rezydencji zapanowała cisza tak gęsta, że można by ją było kroić nożem. Lena skuliła się na krześle jak przestraszony kotek, wbijając wzrok w Michała, jakby chciała zapytać, co teraz? Kobieta, która właśnie wkroczyła do ich świata, miała na sobie perfekcyjnie dopasowany garnitur w kolorze kości słoniowej, szpilki Louboutin i twarz bez śladu uśmiechu. Zdjęła okulary przeciwsłoneczne i rzuciła je niedbale na komodę, jakby była u siebie. Jestem Ludmiła Stawszewska, siostra zmarłej Heleny i prawna opiekunka Leni. A pan, jej wzrok spoczął chłodno na Michale, jest nikim. W jednej sekundzie cały spokój, który udało się zbudować w ostatnich dniach, runął jak domek z kart. Michał powstał, instynktownie stając między Leną a kobietą. Zaraz, czy Lena chce z panią iść? Zapytał ostrożnie, ale pewnie. Ludmiła roześmiała się złośliwie. To nie ma znaczenia. Mam dokumenty. Prawniczka jest w drodze. Jeśli pan nie opuści posesji w ciągu godziny, zostanie pan usunięty przez ochronę. Lena zaczęła płakać. Ale tym razem nie był to cichy płacz jak na przystanku. To był krzyk pełen lęku, protestu, rozpaczy. Nie chcę iść z ciocią Ludmiłą. Ona zamyka mnie w pokoju, każe milczeć przy stole. Ona nie kocha mnie wcale. Michał poczuł ścisk w żołądku, ale zanim zdążył cokolwiek powiedzieć, pojawiła się gospodyni. Proszę o spokój, powiedziała zdecydowanym tonem. Pani Ludmiło, musimy poczekać na kuratora rodzinnego. Panna Lena ma prawo wypowiedzieć się w kwestii opieki. Ludmiła zamarła, zaskoczona oporem ze strony służby. Wyciągnęła telefon i zaczęła wydzwaniać do swojego prawnika. Michał tymczasem usiadł obok Leni i ściszył głos. Nie bój się. Jeśli nie chcesz iść, nikt cię nie zmusi. Masz prawo powiedzieć, jak się czujesz. Lena chwyciła go za rękę, tak mocno, jakby bała się, że ktoś ją zaraz odciągnie. Ale ta chwila zjednoczenia miała wkrótce ustąpić miejsca prawdziwej burzy. Do rezydencji przybyła mecenas Krawczyk, opiekun sądowy z urzędu. Kobieta w średnim wieku, z teczką pełną dokumentów i twarzą, która mówiła, że widziała już niejedno. Rozmawiała z Leną na osobności, potem z Michałem, potem z gospodynią. Wszystko przebiegało jakby w zwolnionym tempie.
Michał miał wrażenie, że zaraz wydarzy się coś nieodwracalnego. I miał rację. Tego samego popołudnia Ludmiła zorganizowała konferencję prasową przed rezydencją. Pojawiły się kamery, mikrofony, reporterzy. Chcę, żeby opinia publiczna wiedziała, jak bardzo martwię się o bezpieczeństwo mojej siostrzenicy. Jakaś obca osoba bez doświadczenia, bez kwalifikacji manipuluje nią i próbuje zająć miejsce w rodzinie, do której nie należy. Michał stał za firanką, oglądając wszystko z niedowierzaniem. W jego głowie krążyły pytania, czy ona naprawdę wierzy w to, co mówi? Czy to tylko walka o pieniądze? Po 2 dniach do rezydencji dotarł pozew sądowy, Ludmiła żądała odebrania Michałowi prawa przebywania z Leną i natychmiastowego przejęcia pełnej opieki. Sprawa miała odbyć się za tydzień. Michał wiedział, że nie ma szans, nie miał pieniędzy na adwokata, nie znał się na prawie, nie miał wpływów. Ale miał coś, czego Ludmiła nie miała, serce dziewczynki. Przez kolejne dni Michał postanowił pokazać wszystkim, że nie jest tu przypadkiem. Zaczął uczyć Lenę jazdy na rowerze w ogrodzie. Czytał jej nie tylko bajki, ale też książki, które uczyły odwagi. Kiedy Lena budziła się z koszmarami, Michał siedział przy niej, aż znowu zasnęła. Ludmiła obserwowała to wszystko z pogardą. Raz nawet weszła do pokoju Leni bez pukania, żądając, by dziewczynka zaczęła się zachowywać jak prawdziwa dama. Wtedy Lena po raz pierwszy odpowiedziała z podniesionym głosem: prawdziwe damy nie krzyczą na dzieci. Michał wiedział, że czas nie działa na jego korzyść. W końcu odezwał się do starego znajomego ojca, byłego prawnika, który teraz pomagał ludziom pro bono. Ten zgodził się reprezentować Michała, pod warunkiem, że znajdą dowody, iż Ludmiła działała wbrew dobru dziecka. I tak zaczęło się śledztwo. Gospodyni domu przyznała, że Ludmiła przez ostatni rok traktowała Lenę jak zakładnika. Pokojówka opowiedziała o zamykaniu drzwi na klucz. Ogrodnik przyznał, że słyszał, jak Ludmiła rozmawiała przez telefon o przesunięciu aktywów, zanim będzie za późno. Michał zebrał te świadectwa jak puzzle, próbując zbudować z nich pełny obraz. W dzień rozprawy sądowej Michał czuł się jak skazaniec. W sądzie panowała cisza, a sala była pełna. Na sali obecni byli dziennikarze, prawnicy, a nawet anonimowi obserwatorzy. Lena trzymała go za rękę, kiedy sędzia wezwał ją do złożenia zeznań. Michał spojrzał na nią z troską. Nie bój się. Powiedz tylko prawdę. Dziewczynka skinęła głową i ruszyła w stronę mównicy. Czy chciałabyś mieszkać ze swoją ciocią Ludmiłą? Zapytał sędzia. Lena spojrzała na ciotkę, potem na Michała i powiedziała wyraźnie. Nie. Sala zamarła.
A dlaczego? Dopytał sędzia. Bo ona mnie nie kocha. Bo zabiera mi zabawki, bo krzyczy, bo chce tylko pieniędzy. A pan Michał, pan Michał mnie kocha jak tata. I ja jego też. Sędzia spojrzał na dokumenty. Przeglądał je przez dłuższą chwilę, zanim przemówił. Zanim podejmę decyzję, muszę zapoznać się ze wszystkimi zebranymi dowodami. Michał wiedział, że to jeszcze nie koniec. Ale w sercu czuł coś, czego nie czuł od miesięcy, nadzieję. Tymczasem Ludmiła wyszła z sali sądowej i rzuciła przez zaciśnięte zęby. To nie koniec. Jeszcze was zniszczę, ale tego, co wydarzy się później, nie przewidziała nawet ona. Decyzja sędziego miała zostać ogłoszona w poniedziałek rano. Weekend przed rozprawą był jak cisza przed burzą. Rezydencja wydawała się bardziej pusta niż zwykle, mimo że wszyscy tam byli: Michał, Lena, Ludmiła, gospodyni i jej personel. Ale to nie ściany ani meble sprawiały wrażenie pustki, to napięcie wiszące w powietrzu. Lena trzymała się Michała niemal nieustannie, jakby przeczuwała, że czas wspólnej bliskości dobiega końca. W niedzielny wieczór Michał spakował swoją małą walizkę. Wiedział, że bez względu na decyzję sądu powinien być gotów. Nawet jeśli sędzia zdecyduje inaczej, on będzie musiał odejść. Nie chciał pokazać Lenie swojego smutku, więc udawał spokój. Ale kiedy wszedł do pokoju dziewczynki, by powiedzieć dobranoc, zauważył coś dziwnego: Lena nie spała. Siedziała przy oknie, trzymając w rękach stary rysunek. Michał podszedł i zapytał, co to? Dziewczynka pokazała mu kartkę. Był to rysunek trzech postaci, ona, Michał i jakiś mężczyzna z brodą, jej zmarły ojciec. Narysowałam to, jak pierwszy raz poczułam się znów bezpieczna. Z tobą. Michał poczuł, że jego serce zaciska się jak pięść. Lena, zaczął, ale dziewczynka go przerwała, nie pozwól im mnie zabrać. Błagam. Michał przytulił ją, nie mówiąc ani słowa. Nie chciał dawać fałszywej nadziei. Ale wiedział jedno, jeśli jutro cokolwiek zależy od niego, zrobi wszystko. Poniedziałek nadszedł z deszczem, jakby niebo współczuło wszystkim zebranym. Sala sądowa była pełna: Ludmiła ze swoją armią prawników, Michał z jedynym obrońcą, który przyszedł z teczką pełną ręcznie podpisanych zeznań świadków. Sędzia wszedł do sali i zasiadł na podwyższeniu, nie patrząc na nikogo, przeglądając papiery. Wreszcie przemówił. Przesłuchania świadków, zapis kamer, opinia kuratora oraz rozmowa z nieletnią pozwalają mi stwierdzić, że środowisko stworzone przez panią Ludmiłę Stawszewską nie zapewniało dziecku podstawowego poczucia bezpieczeństwa. Ludmiła zesztywniała. Biorąc pod uwagę zaangażowanie pana Michała Lipińskiego, jego postawę oraz emocjonalne więzi, które wytworzyły się między nim a dzieckiem, sąd nie widzi podstaw, by rozdzielać ich na tym etapie. Sędzia spojrzał na Lenę i zadał jedno pytanie. Czy chciałabyś, by pan Michał został z tobą na dłużej?
Dziewczynka wstała i powiedziała cicho, ale zdecydowanie: chcę, żeby został na zawsze. Chcę, żeby był moim tatą. Sala zamarła. Sędzia ogłosił: tymczasowo przyznaję panu Michałowi funkcję opiekuna prawnego. Sprawa zostaje zawieszona na pół roku celem oceny sytuacji, po czym zostanie podjęta decyzja o ewentualnej adopcji. Michał nie słyszał już kolejnych słów. Lena rzuciła mu się na szyję, a on objął ją, z oczyma pełnymi łez. Ludmiła opuściła salę jak burza, krzycząc na swojego prawnika. Ale nikt już nie zwracał na nią uwagi. W kolejnych dniach życie zaczęło się zmieniać. Michał został w rezydencji nie jako gość, nie jako przypadkowy opiekun, ale jako nowy gospodarz. Zatrudniono prawdziwą nianię, psychologa dziecięcego i nowego kierowcę. Michał zrezygnował z propozycji pracy w logistyce, która nagle znów do niego wróciła, tym razem przez agencję rekrutacyjną. Dziękuję, powiedział, ale ja już mam swoją pracę. I swoją rodzinę. Lena kwitła z dnia na dzień. Zaczęła rysować znowu, chodzić do szkoły, zyskiwać przyjaciół. Michał zapisał się na kurs opieki nad dziećmi i terapii traumy. Zaczął też pisać książkę o swojej historii. Wkrótce odezwała się do niego dziennikarka z propozycją reportażu. To historia, którą ludzie muszą usłyszeć, powiedziała. On się zgodził, ale postawił warunek: nie chcę litości. Chcę, by ktoś inny uwierzył, że warto pomóc nawet jednej płaczącej osobie. 6 miesięcy później nadeszła kolejna rozprawa. Sędzia uśmiechnął się, widząc uśmiechniętą Lenę i Michała trzymających się za ręce. Czy podtrzymuje pan wniosek o adopcję? Zapytał. Michał spojrzał na Lenę, która tylko kiwnęła głową, jakby bała się, że jeśli coś powie, czar pryśnie. Tak, wysoki sądzie. Z całego serca i wtedy padły słowa, które zmieniły ich życie. Z dniem dzisiejszym Lena Stawszewska zostaje formalnie córką Michała Lipińskiego. Nie było wielkich fanfar. Nie było fajerwerków. Ale był uśmiech dziecka. I było serce, które wreszcie znalazło dom. Wieczorem, przy kominku, Lena wtuliła się w ramiona Michała i zapytała: gdybyś wtedy nie pomógł mi na przystanku, gdzie bym teraz była? Michał uśmiechnął się i odpowiedział: nie wiem. Ale wiem jedno, nie zamieniłbym tej decyzji na żadną rozmowę o pracę na świecie. I tak historia samotnego ojca, który pomógł zapłakanej dziewczynce, zamknęła koło. Ale w tym kole była już nie pustka, a rodzina, dom, bezpieczeństwo. I to wszystko zaczęło się od jednego prostego gestu, zatrzymania się, gdy wszyscy inni szli dalej.